Kolejny kringloop Ede. Dzisiaj takie szybkie, krótkie filmiki, bo bo mamy cztery. A gdzie jest wejście? A tu, kurde się. O, krzesełka już na wejściu. Patrzcie, jaki klaun. No fajnie głową rusza. Czaderski, nie? No nie ma ceny. Lamp mnóstwo. Książek też dużo. Nie wszystko jest tutaj powyceniane, ale
To ciekawy ten, ciekawa ława, tylko no, my już przerabialiśmy szklane blaty, więc... A krzesełka takie w szkole mieli.
tu zegar, taki jak tam był bardzo podobny, ale ten już kosztuje czterdzieści pięć euro.
A ten tutaj?
No to jest nowy.
Tak? Tak patrzyłam do tu staram się. No.
Zobaczcie, takie lampki, domki. To jest taki duży cały zestaw ten, no, który się rusza, trzydzieści pięć euro.
To w Akrzonie takie były.
Tak?
Mhm.
Takie świąteczne chyba. Ten mniejszy? Nie ma ceny. Lampa disco.
Mhm.
Tu Brenner jest jakiś, ale klosza nie ma. I ceny nie ma. No to głupio jak cen nie ma, bo naprawdę to po niemiecku oni ani, ani rusz. O, patrz, lampeczka jaka. No i ceny też nie ma. Nie wiadomo po ile to jest.
O ja cię.
Ja się boję, że to spadnie jakoś, to muszę położyć, co? To,
Ja nie mam pojęcia, co to.
to do laszewca, do butów, ja nie wiem jak to się nazywa.
Czekaj.
Prawidło, nie prawidło, kowadełko takie, czy...
Chciałam ci dać, żebyś się złapał.
Czy ciekawe ile to. Nic starego, ale... Ale ładne, paluszki chyba, tu jeden malutki łamany.
Mhm. Nawet ten aniołek ma...
Takie coś może by u nas poszło.
Nie, nie ma takiej złej twarzyczki.
No. Zobaczcie ile kurde szkła białego to jest po prostu.
No, szkła białego to...
A kolorowego nie ma nic tak, żeby...
Porcelana.
Słuchajcie, tu większość nowych rzeczy, coś tam kupiliśmy. Ale szału nie ma. Chyba R T V-ka.
pięć pięćdziesiąt euro. Chcę wam pokazać, lampa fajna jest, piękna. siedemdziesiąt pięć euro. Ale zaraz tu jeszcze widzę jakaś fajna skrzyneczka.
Ja ją właśnie oglądałam, chciałam ci pokazać.
Tak mocno zniszczona.
Zes. Die. Zeven.
Nog meer verstopt?
Nog meer?
Tak to wygląda.
Tak musimy się przemieszczać do nowego. O! Tak musimy się przemieszczać, więc już tak po kolei sobie bliskie punkty znaleźliśmy, żeby nie zajechać i już nie wiedzieć, co ze sobą zrobić, bo dzisiaj tak już nic nie zdążymy konkretnie zwiedzić.
No, po drodze. No, dzisiaj zajedziemy na miejsce i, i tam chyba pozostaniemy, dlatego dzisiaj tak
Jutro już od rana wyruszymy gdzieś.
chyba na tulipany.
Chyba tak.
Dobra, wchodzimy. Zobaczcie, ze skóry takie siedzisko. Tak z ciekawości mówię, czy to czasem nie jakiś projektant znany. To po osiemset euro na internecie wołają. Nie wiem. <laughs> Zobaczcie, jakie to jest duże. Dobra, lecę. <laughs> Ta lampa trzy pięćdziesiąt.
Ile?
trzy pięćdziesiąt.
To tam mam K P M, cały zestaw po trzydzieści pięć euro.
Ale K P M jaki?
No to zaraz zobaczysz.
Berlin czy Kryster?
Zobaczysz.
To nie jest malowane?
Nie jest malowane.
No tu takie drewniane.
Proste, to tak no.
siedem pięćdziesiąt. Stare lalki. Idziemy zobaczyć ten zestaw K P M. Szafa taka, dziewięćdziesiąt pięć euro.
Też patrzyłam na ten.
Ale fajny ten zestawik.
No. I to jest to?
Krister.
Krister.
Czyli stary Śląsk. Altwasser.
Na dwanaście osób.
Ile to? trzydzieści pięć euro?
Tak.
No. Fajny kształt. Zobaczcie. Aha, tu jest tak, do kawy, do herbaty.
Mhm. Takie dwie wazy są.
A waza? trzydzieści? Kurczę. Nie chcemy szkła i porcelany, a tu zawsze coś się trafi. Trzeba będzie pomyśleć. Jest kompletne. A mlecznik? Nie wiem, czy tu... A jest tu. Kurczę, rzeczywiście. A, talerzyków Ola nie ma.
Jest dwanaście, przeliczyłam.
A przeliczyłaś? No proszę, no. Już jest zagwozdka do, do myślenia.
Patrz. I też, i popatrz, komplet i też sofa. trzydzieści pięć euro. <laughs> Tu meble są tańsze jak takie pierduchy.
No, tu meble naprawdę tanie są. Znaczy nie wszystkie, można trafić, ale... No tu na przykład jest taka sto czterdzieści pięć euro.
Super fajnie.
Idziemy do Oli, jakiś zegar znalazła.
Nie mam siły go za bardzo.
Co tu, klucze są w zestawie, ale wahadła nie ma? Nie ma. Nie ma sygnatury żadnej.
Ceny też nie ma niestety.
I ceny nie ma. No ale to nie jest nic specjalnego. Po prostu zegar ładny, szlifowane szkiełka, frezowane. Odkładamy. Dobra, lecimy dalej, chodź tam. Chodź tam.
Chodź te.
Ty. Patrzcie, jaki fajny stół. Bardzo ładnie wygląda. A cena? trzydzieści pięć euro. Kurde.
Zobacz na szafę. pięćdziesiąt pięć euro.
Zobaczcie, jaka szafa. pięćdziesiąt pięć euro.
Tego nie można otworzyć, nie ma klucza, chyba że gdzieś w szufladzie jest, wiesz? Bo to czasami tak chowają.
A my szafy takiej szukamy.
Jest, no.
Jaki kolor fajny.
Jak lustra nie ma, to byśmy sobie wstawili na ścianę po prostu lustro, jak nie ma.
Zobaczcie, jaki fotel ciekawy. Stare drewno, dwadzieścia pięć euro. Ola sobie siada. Posłuży nam tutaj za prezenterkę. I oparcie.
I niżej, i niżej, i do spanka. O, jakie wygodne.
Taka regulacja. Fajne.
Fajne, fajne.
Hm.
Tu ciężarówką trzeba było przyjechać.
<laughs> Ciężarówka.
<laughs> Nie, busem.
Zobaczcie, jaka amforka. Ładne kwiatuszki i cena cztery pięćdziesiąt. Sygnaturki nie ma żadnej, bo zaglądałem. Komuś coś poleciało. Co to jest? O, to jest zestaw taki. To są podpórki do sztućców, tak?
O, tu szkoda, że jest pęknięty jeden.
To solniczka. A to na co jest?
pięć euro.
Pie- za pięć euro?
Za pięć euro cały zestaw, tylko widzisz, ten jeden jest i ten chyba też jest pęknięty.
Gdzie jest pęknięty który?
Tu.
No, ale bardzo ładne to jest.
Tak, ciekawe.
No. Zobaczcie, jaka lampa. To jest nowa lampa, ale w takim stylu rustykalnym. dwanaście i pół. pięć dych. Wielka. Czekaj. Tu tak przykładowo wam pokażę. Euro pięćdziesiąt. Takie są chyba wazon. A tu są rzeczy przecenione. Za euro. siedemdziesiąt pięć eurocentów. Euro pięćdziesiąt.
No patrzcie, jaki stół. trzydzieści pięć euro.
Te fotele też ładnie, fajne, skórzane, nie?
To jest nowe.
Słucham?
To jest nowe. Niestety za szybko busa zapełniliśmy. Słuchajcie, jesteśmy źli, bo tą szafę, którą tam <laughs> wcześniej widzieliście, chcieliśmy dla siebie kupić, ale tak żeśmy tutaj burzę mózgów zrobili, że chyba nam nie wejdzie. Za dużo mamy już. A ten bus nasz, nasz niestety nie jest Mercedes Vito z tych mniejszych. Patrzcie, musieliśmy spróbować tradycyjnego śledzia z cebulą w bułce. Wrąbiemy, powiemy wam, czy dobre. Ola, bierz gryza pierwsze wrażenie.
Mhm.
Dobre?
Dobre. Dobre. Ja lubię takie smaki.
To teraz ja zjem.
Ja za cebulką nie przepadam, ale,
No.
ale śledzik dobry.
Powiem wam, pyszne, naprawdę rewelacja. Jak u nas śledzie takie z cebulą, tylko tu bez oleju.
Mm.
Trochę inaczej, bo ten śledzik jest taki mięciutki, delikatny i bułka pyszna, naprawdę.
No, delikatny.
Super.
Nie jest taki przesolony jak u nas, bo u nas są takie słone, a ten jest taki delikatnie tylko słony, mięciutki.
No. Nie wiedzieliśmy, jak zamówić, musieliśmy z tłumacza <laughs> skorzystać, kurczę.
No, to nic.
Ale bardzo dobre, polecamy.